Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj gram w Arsenal. Akurat nie patrzcie na te niki, na to, bo się grało tylko testowo. Więc no, zapraszam do filmu.
Kill them all. Make them suffer.
Co to jest? Jakiś karabin? To jest chyba słynny spamer. Co? Czym we mnie oni strzelają? Yo. Ej no. Dobra. Jakiś... Ej, ale dobra, ta gra mi się inaczej wydawała, że wygląda normalnie. No, dobra. Takie serio dziwne rzeczy. Ty tam stój w miejscu, hopie, hopie. Co mu się stało? No w mordę. Buty, łyty, łyty, zostawy na potem. A ty... A wy co kuźwa tam? Szkoda, że nie mam miotacza ognia, bo przydałoby się spalić kogoś. Ta gra jest tak nierealna, że... Nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu. Dobra, mam jakiegoś spamera. No plecy mi robi, no. Mam 5 punktów. Źle nie jest, żeby były te snajpy, pewnie żeby było więcej. Co on zrobił mi? Szczerze boję się tych ludzi. Zaczynam przynajmniej tak mieć. Aha, chłop mi ubił chłopa. O. Dwa rewolwery, co?
Good shot. You got his head.
No, piękne. Piękny shot, tak, zgodzę się. Idealny aż. Ja mam kosę! Mhm. Ciekawa zagwozdka. Ej, tu wszyscy na tą jedną snajpę grają? Serio? To się nauczyć mogę z niej grać. Ej, w sumie dobra.
You killed the stupid man with the...
Aha, dwóch mam.
Excellent. He lost the level.
Hopy, hopy, co za robicie durnoty. 6 ammo. No to trochę źle, co? Ja znowu zamykam tabelę, jak w CS-ie. Kto wie, ten wie. Dosyć ciekawa mapa, jak to nie powiem, że nie.
Good shot, mate. You got his head.
Dobra, tu. Dobra, śpi. To jest antyspamer. Tamto było spamerem, to nie jest spamerem, szkoda. Pistolet nie spam... O. No ciekawe, no.
Leczenie, leczenie. O, w mordę. O, ta sama osoba znowu. A teraz nie. Mogę wejść na dach, tak dla śmieszności. Dobra, teraz nie zamykam tabeli, widzicie, nawet jest lepiej. Dali mi zwykłe bronie, już tabeli nie zamykam. Albo dali mi bardziej widocznych przeciwników do pokonywania. Dobra. Ptak. I zaczynam ich doganiać, tych pierwszych. No. Ej, dobra, nie jest tak źle. Trzecie miejsce? Mogło być gorzej. Gdzie to są kolejni? Dobra. Jeszcze przynajmniej takich czterech zabić jak najszybciej się da. O, w oknie. Będzie szedł tu. No, trochę gorzej. Nie jest tak tragicznie. Dali mi jakiegoś diglo rewolwera. Będzie ciężko. Mówię. O. Dobra, tego to ja się trochę boję, bo on tam szaleje. Koniec, co? No. Co on robi, ten ostatni, ten jeden taki? Ten jeden mnie już zaraz wyprzedzi. No, dosłownie, zaraz mnie wyprzedzi mnie. Co oni zrobili? O. Ja nie chcę wiedzieć, czego ten chłop używa, że on ma takie rzeczy. A. Wywalił mnie chłop z miejsca. To już po tej rundzie koniec. Dwa fragi. Drugie miejsce tak średnio jeszcze nie jest nawet, więc... Dobra. Full skupienie. Full skupienie w 100%. No i podszedł od pleców, no. Nie ma co. Miernie trochę. A ty co? Ej, dobra, to było chore. Ale fajny klip by był z tego, żeby to była jedna gierka. Już mylę teraz strony. Dosłownie wcześniej było się w czerwonych, teraz niebieskich. Czy, no dobra, no, na odwrót. Wcześniej było się w niebieskich, teraz w czerwonych. I tak trochę mieszam. O, w mordę. To przez to strzelać nie da się. No to się ubezpieczyli chociaż, chłopy. Mój aim znowu nie działa tak jak trzeba. Tylko tu w ogóle jest aim trochę inny, więc no.
Tam na przykład CS ma trochę inny rodzaj strzelania i celowania, tak samo na przykład Fortnite ma trochę inne. A to jest Roblox. To wiecie, w Robloxie można wszystkiego się spodziewać. Kamera lata szybko, to jest moje DPI normalne. A zazwyczaj to ja na CS-ie gram na 1+ pod myszkę. Na myszce sobie ustawiam jedno wyżej. Źle tak nie jest, co? O, dobra. Wywalili mnie znowu gorzej.
Хорошо, you got
No, trochę było śmiesznie i trochę prawie tragicznie.
Hey,
Nikogo zabić mi się nie udało. Dobra, jest okej. Jest okej. Jest okej. Nie jest okej.
head.
<laughs> Ej, dobra, ta gierka jest dowolona. Nie ma co się dziwić, że ludzie w to grają. Niektórzy się będą wkurzać, bo nie będą ogarniać strzelania, a niektórzy się nie będą wkurzać, bo ta gierka ma proste strzelanie. O, chłop mnie przez kibel zabił, no nie no, co jest? Albo przez jakiś metalowy, nie wiem co to. O, dobra, ta broń musiała być OP. MK dali mi. Mimo to, że ta gierka nie jest taka jakaś mocno O, koniec. Znowu czwarte miejsce, czy wy mi musicie serio tak robić?